Zakaz reklamy piwa. Czy to pomoże małym browarom, czy wprost przeciwnie, dobije? O tym w polemice Kociokwika. Dzień dobry, Kociokwik, piwny głos w waszych domach.
Dużo się ostatnio mówi o zakazie reklamy. No i wypowiedział się na ten temat pan Marek Jakubiak, przepraszam, pan, bo ostatnio jak nagrywaliśmy polemikę z Markiem Jakubiakiem, to było w komentarzach pan Marek Jakubiak, więc podkreślamy, że chodzi o pana Marka Jakubiaka, nie o panią Marek Jakubiak czy pannę Marek Jakubiak, tylko o pana Marka Jakubiaka.
Nie o panią. Nie.
I pan Marek Jakubiak powiedział, że zakaz promocji i reklamy piwa wyrównałby szanse, bo takie reklamy i promocje są gigantycznie drogie. W związku z tym małych browarów i naszych rodzinnych firm często na pograniczu płynności finansowej zwyczajnie na to nie stać. Tak powiedział w rozmowie z Do Rzeczy pan Marek Jakubiak.
Pan, nie pani.
Tak, pan. <laughs> I o ile w przypadku pana Marka Jakubiaka nie dziwię się, że wygłasza takie rzeczy, no bo jest jednak mimo wszystko politykiem i no, wypowiada się jako polityk przede wszystkim. To bardzo mnie zdziwiło, że zakaz reklamy piwa poparł też docent z polskich mini-browarów.
Znaczy w ogóle Marek
Pan.
Jakubiak był tak naprawdę magnatem piwnym, ponieważ browary Ciechan, Bojanowo, Lwówek, Tenczynek? Tak, Tenczynek też. Należały do niego, do jego imperium browarów regionalnych Jakubiak, to cała grupa. W tym momencie tak, Tenczynek sprzedany Palikotowi i zamknięty i nic się tam nie dzieje. Bojanowo akurat działa i zarządza tym syn Marka Jakubiaka i to funkcjonuje. To nawet robi jakieś piwa, niektóre nawet są całkiem fajne. Lwówek Śląski coś tam chyba robią, ale to tak chyba to ledwo zipie ten browar. Tam doktor Brew wchodził, to nie wyszło. Doktor Brew już nie ma. A Ciechan, z tego co wiemy, od roku przynajmniej, jak nie dłużej, nic nie robi, nic nie waży. Piwa pod marką Ciechan, jeżeli gdzieś są, to nie są tam ważone. Browar jest wyłączony z użytku. A Marek Jakubiak
Pan.
z Imperium Piwnego przeszedł do polityki, startował w wyborach prezydenckich. No.
Tak, ludzie się domagali pary prezydenckiej z Senyszyn. Natomiast nie widziałeś tego?
Okej. Nie, nie widziałem tego.
Nie, no, ludzie się domagali. Dwie takie na swój sposób barwne postaci.
Oj tak, zdecydowanie.
Tak. Natomiast no, tak, zajmuje się polityką, no i właśnie wypowiadał się na temat zakazu reklamy piwa.
Znaczy w ogóle cała ta wypowiedź i jej wydźwięk jest tym dziwniejszy, że jest to jednak, no już nie aktywny właściciel piwowarów, ale jednak człowiek z branży, który tę branżę dosyć dobrze zna.
Tak, ja Akurat mnie to nie dziwi, bo nie będę tutaj przytaczała wszystkich jego wypowiedzi z tej rozmowy z Do Rzeczy, bo to jest dosyć długi wywiad. Natomiast on cały czas gra tym konfliktem między dużymi browarami a małymi browarami. Tak jakby się zatrzymał, nie chcę powiedzieć zatrzymał w rozwoju, ale w pewnym sensie zatrzymał na sytuacji, która była w piwowarstwie 10 lat temu, kiedy nawet więcej, no ale powiedzmy, że 10 lat temu jeszcze tam się mówiło o tym, że o, koncerny złe, koncerny złe.
Albo więcej.
Teraz tak naprawdę ta branża piwna, czy to duże, czy mniejsze browary, mówią jednym głosem, bo mają wspólnego <laughs> wroga, mają wspólny interes, o który walczą. Tym wspólnym wrogiem jest lobby spirytusowe, w razie gdybyście nie wiedzieli, które właśnie dąży do tego, żeby osłabić pozycję piwa. No a wspólny interes to jest to, żeby można było się reklamować, żeby no, można było wiele różnych rzeczy robić, żeby nie było tych ataków na piwa bezalkoholowe, które się pojawiają. Więc mam wrażenie, że Marek Jakubiak, pan Marek Jakubiak mówi cały czas z perspektywy tego, co było kilka lat temu, czy tam nawet kilkanaście lat temu, że te duże browary są złe, niedobre i w ogóle robią byle co. No teraz też tak naprawdę te duże browary zdarza się, że wypuszczają całkiem niezłe piwa, więc no, pozmieniało się. No a ci biedni, mali nie mają co ze sobą zrobić w tym starciu.
Tak, ale ta narracja to nie jest nic nowego. Przecież browar Ciechan wyrósł na walce z koncernami, na walce o piwo prawdziwie nieutrwalane. Przecież to Marka Jakubiaka pomysł na właśnie piwo nieutrwalane, żeby to była odpowiedź na to, co robiły koncerny piwowarskie. Kiedy małe browary wypuszczały piwa niepasteryzowane, to koncerny też wypuszczały piwa niepasteryzowane, z tym, że mikrofiltrowane. I te piwa miały oczywiście długi termin przydatności do spożycia. Tak naprawdę w nich się nie mogło nic wydarzyć, bo ta mikrofiltracja usuwała wszystko, więc nie było tam żadnych mikrobów. I piwo było tak nawet bardziej chyba wyjałowione ze smaku niż po odpowiednio przeprowadzonej pasteryzacji, ale można było napisać niepasteryzowane, więc Marek Jakubiak, że moje jest nieutrwalane, czyli bez mikrofiltracji, bez pasteryzacji. I na tym budował narrację swoich browarów.
No tak, ale przecież początki kraftu to w ogóle była ta opozycja wobec właśnie dużych browarów, które robią piwa bez smaku i poza tym byle jakiej jakości i konkurują ceną, bo przecież mogą tę cenę zbijać mocno. On tutaj zresztą też w tym wywiadzie mówi, ja przeczytam ten fragment, bo on jest fascynujący. To jest dalszy ciąg do tego fragmentu, który przeczytałam na samym początku. Więc koncerny te różnice wychwytują, to jest różnica między właśnie dużymi, małymi i różnica finansowa.
Przerzucając ją na wolność słowa, tak, jeszcze raz. Więc koncerny te różnice wychwytują, przerzucając ją na wolność słowa, wolność wyboru i tak dalej, a potem sprzedają piwo na przykład po złoty 80, czyli poniżej kosztów wytworzenia technicznego i jeszcze w dodatku to reklamują. Myślę, że w sytuacji, kiedy faktycznie piwo zaczyna być stosowane nie jako napój, tylko środek do niszczenia swojej konkurencji, to trzeba po prostu zwyczajnie pójść trendem światowym i zakazać reklamy i jakiejkolwiek promocji piwa.
Wow, ta wypowiedź ma warstwy.
Jak ogr, ogr, ogier, ogr?
Tak, trochę. Przerzucając na wolność słowa, wolność wyboru, co?
Nie, właśnie o tym mówię, no jednak język polityków ma to do siebie, że często to jest dość barwne, są tam jakieś słowa kluczowe rzucone, no ale okej.
Tak. No i poniżej kosztu wytworzenia technicznego, no to raczej nikt nie sprzedaje.
Ale jeszcze oprócz tego, że poniżej kosztów wytworzenia technicznego, to jeszcze mają kasę na reklamę. Skąd mają te pieniądze?
Tak.
Ukradli pewnie.
Gdyby był jeden koncern piwowarski w Polsce, to wtedy mógłbym zrozumieć strategię sprzedawania poniżej kosztów, żeby wybić konkurencję, a później koszty podwyższymy. Tak jak swego czasu przecież Uber agresywnie, przejazdy Uberem były śmiesznie tanie, żeby wybić konkurencję, zająć pozycję rynkową, a później ceny można podwyższyć. Natomiast w sytuacji, kiedy mamy trzy koncerny piwowarskie międzynarodowe, które konkurują na polskim rynku, który zresztą polski rynek jest jednym z większych, jeśli chodzi o produkcję piwa w Europie, plus mamy mniejsze browary niezależne, mamy 300 browarów. To nie może być tak, że jeden koncern stwierdzi, obniżamy ceny poniżej kosztów i wytniemy konkurencję. No nie, to tak nie zadziała. Poza tym koncerny muszą zarabiać. No to nie jest tak, że ktoś może sobie kilka lat być totalnie, totalnie pod kreską po to, żeby się kiedyś odbić.
Ale myślę też, że koncerny trochę też zmieniły swoje podejście chyba do małych browarów pod tym względem, że to zabrzmi trochę pesymistycznie, ale zobaczyły, że te małe browary już tam gdzieś dotarły do skraju swoich możliwości, jeżeli chodzi o sprzedaż i więcej tego rynku no, ciężko będzie im zdobyć.
To tak nie zadziała. Tak.
Także wiedzą, że ich pozycja tak czy inaczej jest mocna i już nie ma tutaj się o co za bardzo bić i no, tym bardziej, że tak jak wspominałam na początku, mają teraz wspólnego wroga, z którym muszą walczyć. Natomiast przejdźmy może do samej kwestii zakazu reklamy, bo można by pomyśleć, że rzeczywiście, okej, reklamy są drogie, billboardy są drogie, nie wiem, spoty w telewizji są drogie. Słyszałam, że teraz są całe seriale reklam piwa w telewizji po godzinie 20. Nie wiem, bo my nie oglądamy telewizji, więc nawet nie do końca wiemy, jak wyglądają reklamy w dzisiejszych czasach. No ale faktycznie te reklamy są drogie i w tych reklamach nie zobaczycie kraftu. Na billboardach zdarza się, że te browary tak zwane regionalne Bywają. Fortuna na przykład ma swoje billboardy.
Ale dosyć rzadko.
Amber chyba też w regionie swoim ma.
No, myślę, że mógłby mieć.
Tak mi się wydaje, że widzieliśmy
No, w Warszawie widujemy czasem Fortunę, ale to niewiele. Ale ja tak nie kojarzę, żebyśmy bombardowani reklamami piwa z billboardów. Częściej widzę je chyba, jak gdzieś jedziemy na trasie, no to wtedy widzę na przykład tam Łomża Zero, Łomża Miodowa Zero, Perła Zero.
Perła Zero. Tak.
I to właśnie głównie bezalkoholowe, więc...
No tak, no ale bezalkoholowe też są złe, pamiętaj.
A, no tak.
<laughs> Właśnie im chodzi o to, żeby tych bezalkoholowych też zakazać. No więc rozumiemy, że niektórym może się wydawać i to też pewnie niektórym osobom, może nie z branży, ale piwoszom, fanom kraftu, że rzeczywiście zakaz reklamy piwa nie uderzy w kraft, bo kraft nie kupuje tych reklam. No nie ma pieniędzy na to, żeby kupić te reklamy.
Mhm.
Ale jest pewien drobny haczyk.
Ale czyli przede wszystkim, jeżeli rozumiemy reklamę tylko właśnie jako reklamę w telewizji, billboardy, no to okej, ale reklama to jest znacznie więcej niż spot w telewizji.
Tak. Tak, problem polega na tym, że w polskim prawie nie ma jakiejś takiej jednej ogólnej definicji reklamy. Są takie zarysy definicji w różnych ustawach. No i nas by tutaj najbardziej interesowała oczywiście ustawa o przeciwdziałaniu alkoholizmowi i wychowaniu w trzeźwości. I tam definicja wygląda tak. Reklamą napojów alkoholowych jest publiczne rozpowszechnianie znaków towarowych napojów alkoholowych lub symboli graficznych z nimi związanych, a także nazw i symboli graficznych przedsiębiorców produkujących napoje alkoholowe, nie różniących się od nazw i symboli graficznych napojów alkoholowych, służące popularyzowaniu znaków towarowych, nazw lub symboli graficznych. Co z tego wynika? Z tego wynika to, że reklamą są nie tylko billboardy, spoty czy, nie wiem, no, reklamy w prasie drukowanej, które też są drogie. Ostatnio czytałam, że w którymś magazynie pierwsze strony te za okładką 200 tysięcy reklama kosztuje. 200 tysięcy.
I ktoś to czyta?
Ja myślę, że nie. <laughs>
Ale ktoś może za to zapłacić.
Tak, no 200 tysięcy, no piechotą nie chodzi.
No nie.
No więc okej, kraft nie ma takich pieniędzy. Raczej na reklamę.
Znaczy kraft, niektóre browary mają takie pieniądze, ale
Nie wydadzą ich na reklamę w magazynie jednym.
dokładnie, za 200 tysięcy to można zrobić taką kampanię reklamową kreatywną, albo pojechać do USA na jakiś Hop Selection.
<laughs> Na przykład. No ale właśnie o to chodzi, że reklama to są nie tylko takie rzeczy, za które się płaci. Reklamą jest też post na Facebooku, na Instagramie. Reklamą jest to, że piwo się pojawi u nas, czy u docenta, który jest na przykład za tym, żeby zakazać reklamy piwa. Dlatego, że Reklamą jest wszystko, co służy popularyzowaniu, tak?
Czyli jeżeli zamiast tej koszulki inspirowanej Monty Pythonem miałbym koszulkę z logo browaru, to jest reklama.
Tak. I mało tego, że wystarczy, że jesteś w koszulce. Jeżeli byśmy mieli na przykład piwo tutaj, powiedzmy jakieś piwo X i mówili o nim, to jest najgorsze piwo na świecie. Nie kupujcie go. Jest absolutnie obrzydliwe i na dodatek zawiera alkohol. Alkohol to jest trucizna. Alkoholu nie należy pić. Zapomnijcie o tym piwie, w ogóle w życiu go nie bierzcie do ręki, trzymajcie się jak najdalej. To to też jest reklama, bo popularyzujemy nazwę.
Czyli innymi słowy, gdyby faktycznie zakazać reklamy piwa, zakładając, że nie zmieni się definicja reklamy piwa,
Tak, właśnie, bo to trzeba założyć, bo nie wiemy, tych projektów w tej chwili jest mnóstwo, nie wiemy, czy którykolwiek z nich przejdzie, nie wiemy, w jakim kształcie one przejdą.
no właśnie, bo są projekty poskładane na fali jakiejś tej walki z piwem, głównie z piwem bezalkoholowym, to jest w ogóle dla mnie tak absurdalne, ale wiemy, kto za tym stoi, że no, aż trochę brak słów na te wszystkie pomysły. A piwo bezalkoholowe to jest coś, co ewidentnie po prostu stoi wódczanym w gardle. I to taką straszną ością.
No cóż, no, wódka bezalkoholowa, chyba są jakieś wódki bezalkoholowe, ale tak.
Znaczy, gin bezalkoholowy jest i to ma sens, no bo w ginie fajne są te przyprawy. Whisky bezalkoholowa trochę średnio.
Wina są spoko nawet.
Wina mogą być całkiem okej. Wódka bezalkoholowa no trochę nie ma sensu.
No właśnie, więc no, dla nich to jest problem. Problemem jest to, że pijemy coraz mniej jako społeczeństwo.
Tak, to jest w ogóle, to jest dłuższy temat, że wszyscy, którzy mówią o tym, że trzeba zakazać reklamy piwa, bo społeczeństwo się rozpija, pije coraz więcej, a fakty są takie, że jest na odwrót. Pijemy coraz mniej alkoholu, pijemy coraz mniej piwa, a coraz więcej piwa bezalkoholowego, czyli spożycie alkoholu pochodzącego z piwa spada. Więc robienie wielkich akcji, trąbienie na prawo i lewo, że trzeba zakazać reklamy, bo się ludzie rozpijają, no trochę jest na odwrót. Młodzież nie sięga po piwo tak jak my.
No, tak jak my starzy ludzie.
To, no,
No, piwo jest w tej chwili uważane za napój milenialsów.
tak.
No i starszych też pokoleń.
To my. To my, tak?
Więc tak.
Okej.
<laughs> Więc no, młodzież nie chce sięgać po piwo. To znaczy jakby chwała im za to. Sięgają niestety po inne używki.
Mniejsza chwała.
No więc właśnie. No ale piwo tutaj w tym momencie nie jest aż takim problemem. Natomiast jeszcze chciałam do jednej rzeczy wrócić, bo tutaj no, tak jak w tym cytacie pięknym, skomplikowanym Marka Jakubiaka jest wspomniane, że trzeba pójść trendem światowym i zakazać reklamy i jakiejkolwiek promocji piwa. I teraz jak wygląda ten trend światowy? Przyznaję bez bicia, że poprosiłam ChatGPT, <laughs> więc może to nie być pełna lista. Natomiast poprosiłam ChatGPT o to, żeby mi powiedział, w których krajach zakazana jest reklama piwa i ile tych krajów jest.
Zjednoczone Emiraty Arabskie na pewno, te klimaty. Norwegia. No, wiem, bo byłem x lat temu i
Tak, więc ChatGPT mi to tam posegregował, pogrupował w kilka kategorii. No i kraje z całkowitym lub bardzo szerokim zakazem reklamy alkoholu w mediach to Norwegia, całkowity zakaz marketingu alkoholu wprowadzony od lat 70. Litwa, od 2018 roku zakaz reklamy alkoholu w mediach. I tutaj chciałabym podkreślić, że Litwa ma wyższe spożycie alkoholu na głowę niż Polska, mimo że wprowadzono zakaz. No ale okej, dopiero w 2018 wprowadzili ten zakaz, więc może jeszcze efektów nie widać.
niemożliwe.
Islandia, całkowity zakaz reklamy alkoholu. Rosja od 2013 roku. Szerokie ograniczenie, zakaz reklamy alkoholu w większości mediów, w nawiasie telewizja, radio, internet, billboardy. Sri Lanka, publiczna reklama alkoholu zakazana od 2006 roku. I Indonezja, informacje wskazują na zakazy, ostrzejsze restrykcje, w nawiasie różnice lokalne. Natomiast są też kraje, w których alkohol jest zakazany, alkohol jako taki jest zakazany lub bardzo ograniczony, czyli Arabia Saudyjska, Kuwejt, Iran, Libia, Somalia, Sudan, Jemen, Brunei, Malediwy, Mauretania, Pakistan, Afganistan. A w Zjednoczonych Emiratach Arabskich przepisy mogą się różnić lokalnie.
Czyli strefy turystyczne rządzą się swoimi prawami.
Tak, i następna kategoria to są kraje z istotnymi, często bardzo restrykcyjnymi ograniczeniami. I tutaj mamy Finlandię, Estonię, Francję, Szwecję, Irlandię i Polskę, czyli już my łapiemy się do tych krajów z ograniczeniami. Więc ten trend światowy, o którym mówi Marek Jakubiak, jest...
Pan?
Jezus Maria, zapomniałam. <laughs> Pan Marek Jakubiak jest dość mocno ograniczony.
Ale wróćmy do tej definicji reklamy, bo okej, zakładamy, że faktycznie jest ustawa, zakaz reklamy alkoholu. I co się zmienia? Znikają reklamy alkoholu z billboardów. Znikają. Z prasy, z telewizji, z wydarzeń sportowych.
Mhm.
Więc wszystkie wydarzenia...
No chyba że na przykład by dozwolili sponsoring, bo by się zorientowali, że zabraknie pieniędzy.
Nie, wszystko.
<laughs>
Kompletny zakaz reklamy. Bierzemy najbardziej ostre definicje. Koniec. Nie wolno nic o żadnym alkoholu nigdzie. Więc wszystkie wydarzenia sportowe, wszystkie pikniki, wszystkie imprezy, festiwale muzyczne, open air?
Przecież festiwale muzyczne też są sponsorowane.
Zapomnijcie.
Męskie granie?
Nie ma, mowy nie ma. Absolutnie. Wykluczone. Wszystkie blogi i vlogi traktujące o piwie. Wszystkie fanpage na Facebooku traktujące o piwie. Out. Jesteś instagramerem, robisz zdjęcia piwa? Do więzienia.
<laughs> No do więzienia to może nie.
Do więzienia.
Natomiast oczywiście inna sprawa, jakby wyglądało to od strony praktycznej, to znaczy, czy faktycznie by ścigali osoby, które promują piwo w mediach społecznościowych, bo wiemy doskonale, że reklamy wódki, wina, whisky, ginu na Facebooku na przykład się wyświetlają bardzo często.
Tak, bo Bo i właśnie, i to jest najgorsze, że mamy prawo, które już jest dość restrykcyjne, jeśli chodzi o reklamę alkoholu.
Nikt z tym nic nie robi.
Są ograniczenia. Jest wiele artykułów o tym, że piwo korzysta z luki prawnej. Kupa prawda. Bullshit. Piwo nie korzysta z luki, tylko po prostu jest wpisane w ustawie, że zakaz promocji napojów alkoholowych z wyłączeniem piwa. Jest ta ustawa i tak naprawdę wystarczyłoby jej przestrzegać. Czyli wywalić z social mediów te wszystkie reklamy alkoholu, bo niektóre jak widzę reklamę whisky w takim pięknym kieliszku, siedzi sobie pan i popija, dobra, whatever. Ale jak widzę reklamę wody, gdzie jest napisane, że najlepiej orzeźwia, no to po prostu to jest taki... To tak bardzo jest kompletnie niezgodne z czymkolwiek, ale raz próbowałem być społeczny i zgłosić tą reklamę jako niezgodną z prawem na Facebooku. Jest to niemożliwe, ponieważ trzeba zacytować ustawę, z którą to jest niezgodne. Link do tej ustawy, link do postanowienia, które powie, że ten post jest niezgodny z ustawą. No nie mam takiego, nie ma takiego wyroku. Czyli musiałby być wyrok, który mówi, że taki post jest niezgodny z polskim prawem, to im wkleić, a następnie jeszcze kolejny krok, czy reprezentuje jakąś tam kancelarię i nie ma możliwości, że nie, tylko muszę zaznaczyć, że tak. No nie, więc przestałem, bo no nie będę kłamał, że reprezentuję coś, czego nie reprezentuję. Po prostu zgłoszenie tego jest dla osoby takiej jak ja, zgodnie z prawem fizycznie niemożliwe. Wiadomo, Facebook ma to gdzieś. Raz na ruski rok ktoś się przyczepi za reklamę mocnych alkoholi na Instagramie, za co kilka wyroków już padło.
Tak, ale to były wyroki dla celebrytów, to nie były wyroki dla producentów, którzy sami się reklamują. Znaczy, okej, dobra, w przypadku <laughs> jednego, no dwóch z tych celebrytów, no to no, tak, no to jest jakby tak.
No tak. Reklamował swoją markę, więc.
No ale jakby wiemy, o co chodzi, tak? Bo jeszcze mówimy też o blogerce modowej, która dostała karę za reklamę piwa.
Mhm. No tak, ale reklama piwa, żeby być dozwolona, nie może się kojarzyć z wypoczynkiem, sportem.
Atrakcyjnością seksualną nie może być łączona z, nie może być kierowana do dzieci i przedstawiać dzieci. No tam jest sporo takich...
Czyli pewny temat nie może przedstawiać nie pić alkoholu w negatywny sposób. Czyli ze mną się nie napijesz, to już jest śliskie, ale nie kierowany do dzieci. Idźcie sobie do sklepu specjalistycznego i zobaczcie półkę z pastry sourami.
Nie kierowane do dzieci.
No ale to nie jest reklama, bo to jest półka.
No tak, ale tutaj są pewne tematy, które są mniej lub bardziej śliskie.
Tak, no umówmy się, na przykład to, czy się kojarzy z wypoczynkiem. No to jest uznaniowe, tak?
Bardzo uznaniowe.
Czy to, co jest przedstawione w reklamie, to jest wypoczynek, czy dobra zabawa, bo też nie może być dobra zabawa chyba.
Ale tak by to podsumowując, kto by skorzystał tak naprawdę na zakazie reklamy piwa?
No,
Ci, którzy teraz nie mogą reklamować swoich produktów oficjalnie, bo dzięki temu ich konkurencja, produkująca inny alkohol, czyli piwo, ma jakby tą przewagę w trafieniu do odbiorcy. Czyli skorzystają producenci wódki, whisky, ginu, mocnych alkoholi.
na pewno nie skorzysta na tym kraft, tak jak twierdzi, znaczy on nie mówił o krafcie jako takim, pan Marek Jakubiak, o małych browarach, dlatego że nawet jeżeli byłby wprowadzony taki zakaz, to koncerny będzie stać na to, żeby to obejść albo żeby zapłacić karę.
O mniejszych browarach. Albo żeby zainwestować w coś innego, bo znajdą sposób, żeby dotrzeć ze swoim produktem do konsumentów w sposób, który będzie zgodny z tą ustawą, bo znajdą sposób, są sprytni, znają się na tym i będą mieć uwolnione ogromne budżety. To wszystko, co idzie teraz na tą klasyczną reklamę drogą, pójdzie na promocję innymi kanałami. I to będzie takie przeciąganie liny, ustawodawca zobaczy, że a, teraz promujecie tak, to zakażemy tego. A to my zrobimy tak, a to teraz tak. I to naprawdę do niczego dobrego nie będzie prowadziło.
Więc chcieliśmy powiedzieć Wam oraz docentowi, który też sobie chyba z tego nie zdaje sprawy, że zakaz reklamy to będzie zakaz promowania jakiegokolwiek, w jakikolwiek sposób piwa, także kraftowego w mediach społecznościowych. To będzie oznaczało, że sklepy na przykład jak specjalistyczne będą miały nowe dostawy, to nie będą mogły wrzucić zdjęcia, zobaczcie jaką mamy nową dostawę, bo to będzie promowanie tego. To będzie oznaczało, że multitapy nie będą mogły pisać, że mamy teraz na kranie świeże coś tam, bo to też będzie promowanie tego. Więc jeżeli będziecie chcieli się dowiedzieć o tym, jakie są nowe piwa z, nie wiem, Funky Fluid, który ma nowości od cholery, to będziecie musieli pójść do sklepu i zobaczyć, co stoi na półeczce i coś sobie z tego wybrać. Nie będziecie po prostu wiedzieli, że o, tutaj użyli jakiegoś fajnego nowego chmielu, więc pójdę do sklepu specjalnie poszukać tego piwa, bo tego nie będzie można robić.
Tak więc naprawdę o promocji piwa bezalkoholowego to chyba trzeba będzie nakręcić osobny odcinek, bo to jest długi temat.
Tak.
Ale nie ma Żadnej korzyści dla browarów rzemieślniczych nie będzie. Nic dla nich nie będzie lepiej, jeżeli będzie zakaz reklamy. Będzie gorzej. Z jednego powodu, że nie będą mogli nic oni promować, informować, plus koncerny na 100% wykorzystają to do jakiejś innej promocji, nie będą ładować tych 200 tysięcy w reklamę w prasie, tylko zrobią coś kreatywnego.
No albo no jeżeli, nie wiem, kara za reklamę będzie wynosiła 10 tysięcy złotych, no to...
No to tak, to za problem.
<laughs> No.
Wrzuci się to po prostu w koszty i tyle.
No jasne. Więc tak, więc niestety panie Marku Jakubiaku to jest <laughs> zła wiadomość, taki panie docencie.
I panie docencie. Nie. Po prostu nie.
No.
No ale oczywiście też wy wypowiedzcie się, co na ten temat sądzicie. Podyskutujmy sobie, a my się widzimy.
Za czas jakiś.